No przytul go, kłe. O kurwa. Piękny element kraj...
Mieliśmy edukować ludzi, a nie ich kurwa głupi.
Piękny element krajobrazu, <laughs> który wydaje kozackie dźwięki. Hobbitów. O, hobbici już są. Wojtek Koziara właśnie robi beat. Quebonafide prezentuje swój najnowszy układ taneczny. No.
Tańczymy labada, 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 tańczymy labada małego walczyka. Tańczą go harcerze, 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 tańczą go harcerze i małe zuchy też.
Ratujcie nas, proszę. Jesteśmy wymarłym gatunkiem. Jeszcze niedawno były nas miliony, a teraz zostało sto tysięcy. A, a, a. Ale rozkur!
Czas się wysikać.
Muszę się wysikać, tylko go znajdę, poczekaj.
Już wiadomo, po co mu ta lornetka. <laughs> Cóż za duet, cóż za duet! Świetna para!
Stuka konik kopytkami, słonko świeci promyczkami, a ja jadę w siną dal. Patataj, patataj. Koniku patataj, patataj, kopytkami dla...
El wąsaty. Byłaś El wąsaty.
Wyciągaj pana śpioszka wąsacza. Wyciągaj go stamtąd.
O, a to co?
Chujowe te pamiątki.
For your pencil. Your pencil.
A na chuj mi taki pincel.
Ay, cueva, hombre.
Ay, cueva, hombre.
Ay, cueva, hombre.
Ay, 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 ay. Chodź, Maciek.
Cueva, hombre. Ay, cueva, hombre.
Quebonafide i jego nowe ziomki.
Cueva, hombre.
Stalowa rura V sześć. Było ciężko ją wnieść. Stalowa rura V sześć już jest.
Napój, który nazywa się antystres. Quebonafide wziął łyka i stres zniknął. A raczej. Uśmieszek na jego twarzy znowu się pojawił.
Ej, a może byś burger chciał?
Śmiej żelki.
To jak poddać się na starcie, rzucić hienom na pożarcie. Nie dam się, bracie. Nie wierzę w to, nie. Świata sam nie zmienię, nie, nie, nie. Nie wierzę w to, nie. Świata sam nie zmienię, nie, nie, nie. Nie wierzę w to, nie. Świata sam nie zmienię, nie, nie, nie. Nie wierzę w to, nie. Świata sam nie zmienię.
Sam świata nie